Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie pięć kropka jeden, ale najpierw zapoznajmy się z podstawową treścią zadania. Pani Ania postanowiła założyć firmę zajmującą się sprzedażą hot dogów, lodów i kukurydzy turystom wypoczywającym na plaży. Na potrzeby analizy powodzenia przedsięwzięcia swoje obliczenia oparła na prognozowanych wartościach temperatury w poszczególnych dniach w okresie od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Prognozowane temperatury zapisano w pliku temperatury T X T. Każdy wiersz pliku zawiera informację o jednym dniu. Datę i prognozowaną temperaturę tego dnia wyrażoną w stopniach Celsjusza. Dane w każdym wierszu pliku oddzielono średnikiem. I mamy tutaj przykład, jak wyglądają dane. Pani Ania założyła, że przewidywaną liczbę sprzedaży produktów w poszczególnych dniach uzależni od temperatury i obliczy ją z wyznaczonego przez siebie wzoru. I mamy tutaj, jak wygląda wzór oraz co oznaczają poszczególne, e, zmienne. Mamy również podany przykład, ile powinna wynosić wartość dla lodów z trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku oraz ceny danych produktów za jedną sztukę, czyli ile kosztują lody, kukurydza i hot dog. Wykorzystaj dostępne narzędzia informatyczne i podaj odpowiedzi do zadań. I teraz treść zadania. Dzień nazwiemy ciepłym, jeśli temperatura tego dnia jest wyższa niż dwadzieścia stopni Celsjusza. Znajdź najdłuższy wspólny ciąg ciepłych dni w okresie od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Podaj datę początkową i końcową tego ciągu. I mamy tutaj przykład, dla którego najdłuższy ciąg jest od trzeciego czerwca do piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zadanie rozwiążemy sobie przy pomocy programu Excel. Przejdźmy do programu. Jesteśmy już w programie. Pusty skoroszyt. Przechodzimy na zakładkę dane. Z pliku tekstowego szukamy naszego pliku dołączonego do zestawu maturalnego. Nas będzie interesował plik temperatury. Importuj. Ogranicznikiem miał być średnik. Wszystko się zgadza. Załaduj. Pierwszą kolumnę nazwiemy sobie data, a drugą temperatura. Poszerzymy sobie tą kolumnę. W kolumnie C będziemy sprawdzać, czy dany dzień będziemy nazywać ciepłym, czy też nie. Nazwijmy sobie tą kolumnę czy ciepły. Poszerzamy tą kolumnę. Żeby sprawdzić, czy dany dzień jest ciepły, wykorzystam do tego funkcję jeżeli, czyli równa się jeżeli. Sprawdzamy, czy komórka B dwa jest większa niż dwadzieścia.
Średnik. Teraz wartość, co będzie, jeżeli ta wartość jest większa niż dwadzieścia. No chciałbym mieć tutaj wynik prawda, czyli liczbę jeden. Średnik. W przeciwnym wypadku chcę mieć wartość zero, czyli fałsz. Zamykamy nawias, Enter. Poszerzymy sobie tą kolumnę. W kolumnie D będę sprawdzał, jak długi ciąg mamy takich dni, kiedy mamy dzień ciepły. Nazwijmy sobie tą kolumnę dni ciepłe. Poszerzmy sobie tą kolumnę. Jak widzimy, pierwszego czerwca mamy dzień ciepły. Czy możemy go zliczyć, że to jest pierwszy dzień ciepły? Wpiszę sobie liczbę jeden. Natomiast w komórce D trzy będę już używał formuły. Jeżeli tego dnia mamy dzień ciepły, czy mamy wartość jeden, to będziemy dodawać do poprzedniego dnia wartość jeden. W przeciwnym wypadku znowu będziemy liczyć od zera. Czyli wykorzystamy sobie znowu funkcję jeżeli. Czyli równa się jeżeli C trzy równa się jeden, to wówczas do komórki D dwa mamy dodać jeden. W przeciwnym wypadku będzie to dzień zimny, czyli mamy wpisać wartość zero. Zamykamy nawias, Enter. Kopiujemy tą formułę do pozostałych komórek. Teraz wystarczy znaleźć, kiedy jest taki najdłuższy ciąg, czyli kiedy, ten, kiedy ta wartość jest największa. Czyli powiedzmy w komórce F trzy wykorzystam sobie funkcję max. Równa się max. Zaznaczamy wszystkie moje wartości. Zamykamy nawias, Enter. Jak widzimy, maksymalna wartość wynosi piętnaście dni. Możemy ją sobie znaleźć na piechotę lub wykorzystać do tego formatowanie warunkowe. Zaznaczmy sobie nasze dane. Formatowanie warunkowe, nowa reguła, formatuj tylko komórki zawierające. Wybieramy wartość komórki równa. Tutaj podamy komórkę F trzy, formatuj, wypełnienie kolor czerwony, OK, OK. I mamy tutaj, kiedy jest najdłuższy okres, czy on się kończy trzydziestego pierwszego sierpnia. Tutaj ten okres się kończy. No i bardzo łatwo odnaleźć, kiedy się zaczyna, wtedy kiedy jest jedynka. W tym momencie się zaczyna, czyli najdłuższy taki okres jest od siedemnastego sierpnia do trzydziestego pierwszego sierpnia. I taka byłaby odpowiedź. Sprawdźmy nasze rozwiązanie z odpowiedzią. Jesteśmy już w odpowiedziach i jak widzimy, nasze rozwiązanie jest poprawne. A zatem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.